Insulinooporność. Właśnie usłyszałaś diagnozę. Jako pierwsza pojawiła się panika. Co teraz mogę jeść? Czy to koniec pieczywa? Czy to koniec owoców? Spokojna głowa. Dzisiaj pokażę Ci 3 posiłki, które możesz jeść i które dodatkowo są pyszne. Na szczęście nie musisz z niczego rezygnować. W insulinooporności kluczem jest właściwe podejście i odpowiednie komponowanie posiłków. Insulinooporność to jeden z najczęstszych problemów, z którymi pracujemy. I wiem jedno, restrykcyjna dieta, gdzie wszystko jest zakazane, nie działa długoterminowo. Dlatego dziś pokażę Ci, jak naprawdę może wyglądać dieta przy insulinooporności. 3 konkretne posiłki z naszych diet. Smaczne, różnorodne i skuteczne. Do tego podam Ci ich dokładną kaloryczność i makroskładniki. Koniecznie zostań do końca. A jeśli jeszcze się nie znamy, to ja nazywam się Dominika Hatala i jestem dyplomowaną dietetyczką kliniczną. Od lat pomagam jeść zdrowo, ale w smaczny i praktyczny sposób. A jeśli spodoba Ci się dzisiejszy film, będzie mi miło, jeśli zostawisz kciuk w górę, komentarz i zasubskrybujesz mój kanał. Zanim przejdziemy do gotowania, szybko wyjaśnię Ci, co dzieje się w Twoim ciele, bo kiedy zrozumiesz mechanizm, łatwiej Ci będzie podejmować dobre decyzje. Insulinooporność to sytuacja, w której Twoje komórki przestają reagować na insulinę. Wyobraź sobie, że insulina to klucz, a komórka to drzwi. W normalnej sytuacji klucz otwiera drzwi i glukoza wchodzi do środka, dając Ci energię. Przy insulinooporności te drzwi są zablokowane. Insulina puka, puka, ale komórka nie reaguje, więc trzustka produkuje jeszcze więcej insuliny i jeszcze więcej, aż w końcu masz przewlekle podwyższoną insulinę we krwi. I to prowadzi do ciągłego zmęczenia, trudności w schudnięciu, napadów głodu, problemów z koncentracją, trądziku, nieregularnych miesiączek. Dobra wiadomość jest taka, że dietą można to odwrócić. Ale tutaj nie chodzi o eliminację całych grup produktów. Chodzi o mądre wybory. Po pierwsze, stabilizacja poziomu cukru we krwi. Unikamy skoków glukozy. I tutaj przede wszystkim rodzaj węglowodanów. Białe pieczywo, białe makarony, słodycze powodują szybki skok cukru, szczególnie jedzone solo. Insulina strzela w górę, potem gwałtowny spadek i znowu głód. Produkty pełnoziarniste, kasze, warzywa mają błonnik. Glukoza wchodzi do krwi powoli, insulina nie musi szaleć. Organizm ma czas to przetworzyć. Po drugie, białko w każdym posiłku to Twój fundament, absolutna podstawa. Kurczak, ryba, jajka, chude mięso, strączki. Białko spowalnia wchłanianie węglowodanów i daje uczucie sytości na dłużej.
I po trzecie, nie boimy się zdrowych tłuszczów. Oliwa, orzechy, awokado, tłuste ryby. Pomagają w budowie hormonów, zmniejszają stany zapalne i wspierają wrażliwość komórek na insulinę. I oczywiście warzywa. Tyle, ile się da. Są pełne błonnika, witamin i minerałów. To twoi najwięksi sprzymierzeńcy. W insulinooporności właściwie nie chodzi o dietę bez, tylko o dietę z czym. I właśnie za chwilę to zobaczysz. Zrobimy sobie pierwszy przepis i od razu udowodnię Ci, że wcale nie musisz rezygnować z pieczywa. Po prostu wybierz te bardziej jakościowe, na przykład chleb żytni i podaj go z odpowiednimi dodatkami. Ja dzisiaj zrobię pastę z tuńczyka. Do miski dodaję tuńczyka z puszki, mój ulubiony to Rio Mare, do tego serek śmietankowy, posiekana cebulka i pokrojony drobno kiszony ogórek. Wszystko dokładnie mieszam i tak przygotowaną pastę nakładam na kanapki. Do tego obowiązkowo warzywa. Pamiętaj o tym w każdym posiłku. Ja pokroję do tego pomidora. To dodatkowa ilość błonnika w posiłku, która zapewnia sytość i zmniejsza ładunek glikemiczny. Śniadanie gotowe, mamy tutaj 499 kalorii, 32 g białka, 20 g tłuszczu, 44 g węglowodanów, czyli wszystko idealnie zbilansowane. A dlaczego to działa przy insulinooporności? Pieczywo pełnoziarniste, błonnik spowalnia wchłanianie cukrów. Tuńczyk, duża dawka białka, stabilizuje glukozę, a warzywa to błonnik plus witaminy. Teraz czas na drugi przepis. Zrobimy łososia pieczonego na kaszy pęczak z warzywami. Na początku gotuję kaszę. Wybieram kaszę pęczak, bo ma sporo błonnika. Do tego na patelni na oliwie podsmażam warzywa. W zasadzie co tylko mam w lodówce. Dzisiaj wybieram cebulę, cukinię, brokuły i paprykę. Łososia polewam oliwą, sosem sojowym, doprawiam czosnkiem, pieprzem i płatkami chili i wrzucam na 14 minut do airfryera. Ale możesz upiec go także w piekarniku w 180 stopniach przez 15-18 minut. Teraz do warzyw dodaję ugotowaną kaszę, całość dokładnie mieszam i doprawiam do smaku. Kaszę z warzywami przekładam na talerz, na to łosoś, całość polewam sokiem z cytryny, posypuję nasionami słonecznika, szczypiorkiem i obiad gotowy. Kolejny idealny posiłek dla insulinoopornych. Mamy tutaj 589 kalorii, 33 g białka, 30 g tłuszczu i 48 g węglowodanów. I już Ci mówię, dlaczego to działa przy insulinooporności. Jest to połączenie wszystkiego, co potrzebne w dobrze skomponowanym posiłku. Kasza pęczak ma niski indeks glikemiczny i jest pełna błonnika. Łosoś to nie tylko świetne źródło białka, ale przede wszystkim kwasów omega-3. Warzywa, tak jak już wspominałam, ogrom błonnika, witamin i minerałów przy minimalnej ilości kalorii i węglowodanów. Oliwa i nasiona słonecznika, zdrowe tłuszcze, które spowalniają wchłanianie węglowodanów.
I ostatni posiłek, coś na słodko, bo słodkich posiłków również nie musimy sobie odmawiać. Zrobimy ubity serek wiejski z malinami i szybką granolą z patelni. Ubijaliście kiedyś serek wiejski? Jeśli nie, to polecam, bo ma konsystencję bitej śmietany i świetnie pasuje do deserów, a ma ogrom białka. Wrzucam go do kielicha blendera, dodaję ksylitol i całość blenduję przez chwilę. I taką to ma ostatecznie konsystencję. Ubity serek przekładam do miski. Teraz czas na maliny. Ja nie mam świeżych, bo za oknem zima, więc korzystam z mrożonych. Wrzucam je do garnka na kilka minut, a następnie dodaję na serek. Teraz czas na granolę z patelni. Dodaję płatki owsiane, posiekane orzechy, gorzką czekoladę i trochę miodu. Wszystko podsmażam, aż będzie chrupiące, a następnie posypuję nią deser. I gotowe! Mamy tutaj 433 kalorie, 29 gramów białka, 16 gramów tłuszczu i 50 gramów węglowodanów. A dlaczego to działa przy insulinooporności? Serek wiejski to prawdziwa bomba białkowa. Opakowanie to 22 gramy białka przy minimalnej ilości węglowodanów. To idealna baza do słodkiego posiłku. Maliny i inne owoce jagodowe to jedne z najbardziej przyjaznych owoców dla insulinoopornych. Mają niski indeks glikemiczny i są pełne błonnika. Płatki owsiane, beta-glukan z płatków poprawia wrażliwość na insulinę. Orzechy to zdrowe tłuszcze, które wydłużają sytość i stabilizują cukier. Gorzka czekolada to antyoksydanty, a miód możesz używać, ale tylko odrobinę do smaku i naprawdę sporadycznie. W połączeniu z białkiem i błonnikiem nie wywoła skoków cukru. I to jest dowód, że przy insulinooporności możesz jeść słodko. Wystarczy tylko wiedzieć, jak to skomponować. To są prawdziwe przepisy z naszych diet dla podopiecznych z insulinoopornością. I widzisz, żadnych zakazów, żadnej głodówki. Normalne jedzenie, tylko przemyślane. Insulinooporność nie jest wyrokiem. To sygnał, że trzeba coś zmienić. A dieta to potężne narzędzie, często skuteczniejsze niż leki. Jeśli chcesz dietę skrojoną pod Ciebie, pod Twoje wyniki, Twoje preferencje, Twój tryb życia, link znajdziesz w opisie. Pracujemy z insulinoopornością codziennie, więc wiemy, co działa. I pamiętaj, to nie jest sprint, tylko maraton, ale z odpowiednią dietą każdy krok zbliża Cię do celu. I na koniec pamiętaj, kciuk w górę, komentarz i zostaw subskrypcję. Do zobaczenia w następnym filmie.